Siedzi. O. Zbójnik jeden. Chodź, zbójniczku. O, jak się delikatnie zapiął. Niepodległościowy okonek. Było dubnięcie. Nie wiem, może widać na szczytówce. O, siedzi. Wkładamy fluorokarbon przez oczko. Dzisiaj pokażę, jak się wiąże boczny trok. Będzie nam potrzebne do tego haczyk szósteczka, pałeczki obciążeniowe. Ja używam przeważnie osiem do dziesięciu gram, no chyba że jest jakaś głęboka woda, no to wtedy większą gramaturę. Fluorokarbon zero przecinek dwadzieścia milimetra. Paproszki, jakie używam najczęściej, najbardziej mi się sprawdzają te kolory. Bierzemy około metra dwadzieścia, metra trzydzieści fluorokarbonu. Zawiązujemy haczyk, wkładamy fluorokarbon przez oczko, potem wracamy, robimy to samo, żeby zrobić pętelkę, drugi raz przez oczko. Tworzy nam się taka pętelka. Owijamy nad pętelką raz, dwa, trzy, cztery, z pięć razy. I końcówką żyłki wracamy w oczko tej pętelki i zaciskamy. Tak to wygląda. Przekładamy przez oczko fluorokarbon. Łączymy fluorokarbon taką podwójną. Potem robimy oczko i przekładamy ten fluorokarbon, yy, przepraszam, pałeczkę przez oczko trzy razy. Dwa, trzy. Zaciskamy. I tak to wygląda po związaniu. Ja jeszcze na końcu zestawu, żeby połączyć plecionkę z fluorokarbonem, daję krętlik. Robię to tym samym sposobem co wiązanie haczyka. Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj Dzień Niepodległości, a ja z bocznym trokiem wybrałem się na okonie. A więc co, nie przedłużam, a więc Coco Jumbo i nad wodę po okonie. Port katedralny w Głogowie. Dzisiaj są zawody spławikowe, więc ta druga część jakby jest odcięta, ale dzisiaj będę łowił tutaj przy pomostach i mam nadzieję, że kilka okonów się, okonków się wydubie. Siedzi okonek w pierwszym rzucie.
A proszę, taki kajtuś. O, został ładnie przynęta. O, podbicie. Siedzi następny okonek. Drugi rzut, drugi okoń. Też malutki. Ale chyba się spiął już. A jest. O, proszę. Następny okonek. Trzeci rzut na bocznego troka. Dwa pierwsze, dwa, to dwa okonie wyszły. Więc dzisiaj aktywne są. O, następny siedzi. Trzeci rzut i trzeci okoń. O, ten to ładniejszy. Wcześniejsze dwa to takie malutkie były. O, proszę. Ładnie chodzi ten. A jest trzeci okoniak. A, to też takie małe kajtki. No ale fajna zabawa. Trzeci rzut, trzeci okoń. Czwarty rzut. Zobaczymy, czy będzie czwarty okoń. Na boczny trok to boczny trok. Dużo małych się wiesza, ale niekiedy wpadnie coś większego. Już jest jakieś podskórenie. O, następne podbicie. O, nie przyciąłem. Dobrze. Bolenie ładnie chodzą. Jest, siedzi. O, coś chyba ładniejszego. O, lepiej chodzi. O, następny okoń, czwarty okonek. Ten największy z tych wszystkich. Ładnie zassał. Taki niepodległościowy okonek popłynął. Dzisiaj łowię na porcie katedralnym w Głogowie, który się łączy z Odrą. Pięć rzutów, cztery okonie. Za każdym rzutem jakieś skubnięcie jest. Więc fajnie rozpocząć tak dzień. Może coś się uwiesi większego jeszcze. Na razie takie nie za duże. O, następne podbicie. jedenastego listopada dzisiaj. Pogoda trochę pochmurna. Dosyć zimno rano było. Konie jakieś aktywne są. Nie wiem, jak tam inne ryby. Widzę, że pan łowi po drugiej stronie, ale na razie bez efektów. Boczny trok. Dużo dosyć wędkarzy jest. Więc w tej Odrze są rybki. Więc warto przychodzić.
Dubnięcia są co chwilę. Okonek aktywny. O, było. Spiął się. O, był. Siedzi. Mały, ale jest. Cieszy. Piąty dzisiaj. Ładnie zassał. Odpływaj, kolego. Pięć okoni złowionych. Dwa, trzy spięte. I chyba za blisko wypuściłem te okonie, bo przestały brać. Chyba odprowadziły stado, to coś mi się wydaje. Zmieniłem paprocha na takiego perłowego, z herbacianego. Jakieś tam niby dubnięcia są takie, ale nic się nie uwiesiło jeszcze. Siedzi. Ach, poszedł. Bolenie szaleją, co chwilę ganiają drobniczka. Ale widzę, że panowie po drugiej stronie łowią i na razie nic się nie obwiesiło. Na razie tylko ganiają tą drobniczkę, te bolonki. Jak okonek złapał, urwał ogonek. Okonie przestały brać. Już tak jestem godzinę czasu. Ręce mi zmarzły, zapomniałem rękawic. Jakieś tam dubnięcia są, ale bardzo delikatne, więc nie ma jak wciąć nawet. Bolonki chodzą. Już się zastanawiałem kilka razy, czy nie porzucać za nimi, ale nastawiłem się na bocznego troka, to dzisiaj rzucam na bocznego troka. O, było dubnięcie. Nie wiem, może widać na szczytówce. O, siedzi. Proszę bardzo. Jest okonek. O, jak chodzi. Szalony. Szaleniec mały. O, garbusek mały. E. Siedzi. Okonek jest. O. Zbójnik jeden. Chodź, zbójniczku.
Och, jak się delikatnie zapiął. Już tak biorą to jak delikatnie. Niepodległościowy okonek. Płyń wolno, kolego. A rzuciłem tu zobaczyć, może jakiś okonek tu pływa. Przestało brać. Rano tak fajnie było, wjechało kilka. Potem były dubnięcia delikatne, jakieś tam pojedyncze sztuki. A teraz są takie dubnięcia bardzo delikatne, że nawet nie, nie ma tego jak wciąć. Ręce już mam tak zmarznięte, ale jak się nie ma głowy, to trzeba marznąć. Rękawice mogłem wziąć. A więc zakończyłem już łowienie, podobałem kilka okonków, kilka na brzegu, kilka się spięło. Jestem zadowolony z dnia, więc coś dzisiaj fajnie skubało. A więc co? Do następnego, cześć, hej!